Witam Was bardzo serdecznie, tu Magdalena Atkinson z Gene Keys Polska. Chciałam się dzisiaj z Wami podzielić kluczem dwudziestym drugim, który przenosi się z cienia hańby poprzez dar łaskawości do Siddhi łaski. Jest to klucz niezmiernie ważny. Wszystkie są ważne. Niemniej jednak niektóre z nich ewolucyjnie oddziałują na nas bardziej i jesteśmy nich bardziej świadomi. To jest niezmiernie klucz kolektywny, niezmiernie karmiczny i w czasach wielkiej zmiany, w jakich w tej chwili jesteśmy, w pewnym sensie jest czas, żeby e, kolektywnie wznieść się na poziom daru i opuszczać e, poziom cienia. Czy jest to możliwe? Czym jest hańba? To bardzo mocne słowo. To jest brak szacunku, to jest ośmieszanie kogoś innego, ośmieszanie słabszych. To ma też takie, bym powiedziała, znamiona klątwy. Ktoś jest zhańbiony, na przykład w naszej rodzinie, w naszych, na, u naszych przodków i ta hańba przenosi się z pokolenia na pokolenie. E, bardzo mocny, trudny, e, trudna wibracja. E, możemy ją od, jak gdyby odczuwać w pozycji pasywnej, czyli czucia, że, że jesteśmy gdzieś zhańbieni, że jesteśmy gdzieś nie do końca uszanowani. Albo tendencja reaktywna, która, która hańbi innych, która nie, jak gdyby nie ma szacunku dla innych. Ja y, słuchałam ostatnio wykładu profesora Herrera, twórcy y, książki Sapiens. Y, to był wykład z, y, z marca dwa tysiące dwudziestego, może lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I profesor Herrera mówi o bardzo um, takim aspekcie, kiedy myśmy te cienie <laughs> tak na dobrą sprawę zdobyli. Kiedy doszło do, do tego, że jedni ludzie dominują nad drugimi. To, się, to jest bardzo długa historia. To jest historia, która sięga czasów, od kiedy e, e, staliśmy się e, oś, jako, jako ludzie, e, e, przyjęliśmy osiadły tryb życia, zaczęliśmy podporządkować sobie zwierzęta, potem zaczęliśmy podporządkować sobie ludzi. Potem hierarchicznie zaczęło być podporządkowanie kobiet w stosunku do mężczyzn.
Branie coraz większej niewolników, branie coraz więcej ilości kobiet jako swoje żony, konkubiny, ktokolwiek inny. I cała ta piramida hierarchii sięga tych bardzo, <laughs> bardzo, bardzo dawnych czasów. I um, co to przyniosło? Przyniosło to mnóstwo, mnóstwo cierpienia. E, ludzie przestali być sobie równi. E, w momencie, kiedy powstaje hierarchia, powstają lepsi i gorsi. I to klucze genowe o tym mówią w różnych miejscach. Jest, jest kilka kluczy, które, które szczegółowo jak gdyby mówią właśnie o, o, o tym, o przejściu z podporządkowania, z hierarchii do heterarchii, do pracy grupowej i tak dalej. Klucz dwudziesty drugi jak gdyby skupia się na konsekwencjach. Konsekwencjach zhańbienia drugiego człowieka, zhańbienia również przyrody, podporządkowania sobie świata, który widzimy w tej momencie, w jakim jesteśmy ewolucyjnie, że podporządkowaliśmy sobie świat tak mocno i nadal chcemy podporządkowywać. I dochodzi do kontroli, <laughs> która, która jest nie jak gdyby w pewnym sensie niezgodna z naturą. Tak? To podporządkowanie jest również w jakimś stopniu niezgodne z naturą. Przynosi to ogromną ilość cierpienia. Przynosi to ogromną ilość cierpienia zwierzętom, e, przynosi cierpienie ludziom, przynosi cierpienie kobietom na całym świecie. Czyli bycie zhańbionym, bycie podporządkowanym, e, bycie jak gdyby naznaczonym, że jest się gorszą kategorią, e, przynosi ogromną ilość cierpienia. I jak sobie to uświadomimy, to yy, możemy zadać pytanie, no i co mamy z tym zrobić, tak? To jesteśmy, jesteśmy z tym przez <laughs> tysiące lat. Tutaj nie mówimy o, o ostatnich dwóch tysiącach lat czy dziesięciu tysiącach lat, tylko wiele, wiele, wiele więcej. Yy, czy to tak musi być i jak to, jak to przetransformować? Klucze genowe mówią, że w, tym, w każdym cieniu jest ziarenko yy, do transformacji. I jeżeli nie zajrzymy cieniowi w oczy, to ta transformacja jest jak gdyby trudna, ponieważ odcinamy się od y, pewnego aspektu. W tym przypadku jest to aspekt karmiczny, w tym przypadku jest to aspekt naszych przodków. I zamiast odpychać ten element, co niektóre idee czy, czy ruchy religijne jak gdyby gloryfikują dobro, piękno, a zapominają w pewnym sensie o tym, że, żeby, żeby, że w każdym z nas jest cierpienie, w każdym z nas są cechy do transformacji, są, są zadania do transformacji i odwracanie się od tych trudnych elementów naszej samej, naszej osobowości czy, czy, czy energii naszych przodków jest bardzo szkodliwe.
To jest dwudziesty drugi klucz, jest niezmiernie emocjonalny, on łączy się z centrum emocji w Human Design. W związku z czym tutaj też jest pewien klucz. Klucz jest taki, że my to czujemy, że jesteśmy zhańbieni, tak? My mamy poczucie braku szacunku i jesteśmy na tym punkcie bardzo wrażliwi, albo możemy po prostu się poddać, tak? I um, to poczucie krzywdy, jeżeli go nie przetransformujemy, może powodować całą falę dalszego cierpienia, bo to może w kółko nawracać, tak? I jakie jest rozwiązanie? Co, co można zrobić, żeby się z tej energii jak gdyby uwolnić, żeby ją przetransformować? Dar klucza dwudziestego drugiego mówi o darze łaskawości. I znowu teraz możecie zastanowić, jakie inne słowo zamiast łaskawość tu przyjąć. Tutaj to słowo jest dosyć staromodne w pewnym sensie, tak? Byli łaskawi królowie, łaskawi sędziowie, tak? Czyli ktoś, kto nam, e, kto był życzliwy. Ja bym tutaj uznała, że to słowo życzliwość również może być synonimem. Czyli e, rozwiązaniem jest otwarcie serca, otwarcie życzliwości, ale takiej życzliwości od serca i um, również element współczucia, czyli jeżeli, jeżeli sędzia był łaskawy, przyjmijmy na przykład król Salomon, tak? Archetyp króla Salomona, który zasłynął z tego, że jego osądy były zawsze sprawiedliwe i w, przy jego sądach nawet najgorsi złoczyńcy um, za, r, nagle jak gdyby dokonywała się w nich transformacja, że zauważyli, co, co, co złego zrobili, a w momencie tej skruchy i tego, tego poczucia przyznania się do jakiejś, jakiegoś niezgo- czegoś, co, co, co było nieuczciwe, niedobre, czy było zbrodnią. Sam ten fakt powodował, że sędzia czy król Salomon mógł być łaskawy, czyli ułaskawić złoczyńcę, ułaskawić kogoś, tak? Jest ten, jest ten termin ułaskawienia, wybaczenia. Wybaczenia, ale wybaczenia, które jest, które sięga takiej, takiej życzliwości. To jest takie głębokie, bardzo głębokie e, zrozumienie e, cierpienia tego złoczyńcy, co spowodowało, że, że ta osoba tak daleko poszła, jak dalece musiała być nieszczęśliwa. I tutaj jest klucz, że klucz dwudziesty drugi um, zachęca nas do większej życzliwości, że ta życzliwość staje się jak gdyby mlekiem dla ludzkości.
Że jeżeli mamy kontakt z wielkim cierpieniem, to yy, nasza życzliwość ma tutaj ogromne znaczenie, nasza łaskawość. Łaskawość to nawet wybaczenie tym, którzy mają, yy, którzy nawet nas krzywdzą, tak? Wybaczenie im i łaskawość, co nie oznacza y, zgodę na to, co uczynili, czy co czynią, tak? Bo to są jak gdyby dwie różne rzeczy. Ta łaskawość ma, ma miejsce wtedy, kiedy ta druga osoba jest, jest świadoma tego, albo energetycznie się y, jesteśmy po prostu w stosunku do, do tej wibracji y, negatywnej. Y, Zmieniamy ją, transformujemy na y, dużo łagodniejszą y, i pełną wybaczenia wibrację, łaskawości, takiego sprawiedliwości, tak? Ta wibracja podnosi się coraz wyżej i wyżej i właśnie dochodzi do daru łaski. Znowu termin łaska nam się kojarzy z terminem religijnym. Znamy go w religii katolickiej jako łaska Boża, czyli znowu pewna łagodność, pewna mądrość ojcowska. To jest tutaj, może się nasunąć przypowiednia o synu marnotrawnym, tak? Gdy ojciec, pomimo że syn popełnił wiele, wiele błędów, w momencie, kiedy on wraca do ojca, zbankrutowany i, i pohańbiony, pohańbiony nie tylko przez innych, ale również przez samego siebie i prosi o wybaczenie, wówczas ojciec może okazać łaskę. I tą łaską jest wybaczenie, przyjęcie tego, tego który, który popełnił błędy na łono rodziny, zaakceptowanie go takim, jakim jest, przyjęcie z powrotem do rodziny. To jest um, łaska. I y, to jest dar i, i, i siddhi um, bardzo pożądany, potrzebny w świecie, tak? Kiedy w świecie przepojonym cierpieniem. W obecnych czasach to cierpienie nabiera jak gdyby nowego charakteru w pewnym sensie, ponieważ widzimy pewną, coraz większą niesprawiedliwość i niesprawiedliwość w stosunku do, do przyrody, w stosunku do innych ludzi. Prawa człowieka są łamane na skalę, na jaką w ciągu naszego życia nie byliśmy świadkami. I z jednej strony jest potrzeba energii do przeciwstawienia się opresji. A z drugiej strony jest potrzebna łaskawość, jest potrzebna mądrość, jest potrzebne wybaczenie. Klucz dwudziesty drugi jest bardzo mistyczny. Są, niektóre klucze są, <laughs> są bardziej pragmatyczne. Ten jest kluczem, który oddziałuje na, w świecie emocji zwłaszcza, ale również w sferze ducha. Richard Rudd jest twórcą bardzo ezoterycznej książki, która się nazywa Siedem Świętych Bram. I to jest jak gdyby tekst nawiązujący do ezoterycznej interpretacji Apokalipsy świętego Jana, w którym to Jan opisuje otwarcie po kolei siedmiu bram, które doprowadzą do dnia ostatecznego. I Richard przyporządkował siedem kluczy odpowiadającym otwarciu poszczególnych bram. I siódmą bramą jest brama łaski. I w trakcie jak gdyby kontemplacji nad tym, to musimy sobie uświadomić, że pierwszym momentem wyzwolenia nas samych jest i ludzkości kolektywnie, ale nas samych osobiście, to jest właśnie zaryzykowaniem, otwarciem dwudziestej drugiej bramy, przekształceniem hańby w łaskę. I potem poszczególne bramy dotyczą takich aspektów jak brama szósta, Siddhi Prawdy, klucz sześćdziesiąty trzeci, brama piąta, wybaczenie, klucz czwarty, brama czwarta, klucz czterdziesty trzeci, epitafii, czyli takiego olśnienia boskiego. Brama trzecia, klucz dwudziesty piąty, bezwarunkowej miłości. Brama druga, klucz siedemnasty, Siddhi Wszechwiedzy. I brama pierwsza, klucz czterdziesty, to jest boska wola. Także ten klucz dwudziesty drugi odgrywa wielką rolę w tym procesie oczyszczenia, oczyszczenia karmicznego, e, nas osobiście, a, a później i kolektywnie, bo jak gdyby ten proces prędzej czy później nastąpi tego oczyszczenia. Niektórzy mówią, że ten proces to już my w tej chwili jesteśmy świadkami tego procesu na ten moment, niezależnie czy ten moment to jest ten rok, czy zeszły rok, czy, czy okres dłuższy.
Ludzkość była na tej ziemi przez, przez tysiące lat, więc jeżeli jest to rzeczywiście koniec pewnej epoki, rozpoczęcie następnej epoki, to, to się nie dzieje z dnia na dzień, tak? Więc jak gdyby możemy sobie spojrzeć na to, że jesteśmy świadkami jakiegoś, jakiejś wielkiej transformacji. I um, nie, i jaka, jakie tutaj będą konsekwencje tego, to już to jest wielka tajemnica, tak? Niemniej jednak y, kontemplacja nad y, tymi, y, nad sensem cierpienia, który w pewnym sensie wszystkie religie y, y, mówią o cierpieniu, tak? Mówią, że jest to, że, że, że jest ono po to, żeby je przetransformować. Y, Wielu mistrzów mówiło to w różny sposób, tak? Jezus mówił przez wybaczenie i przez, przez cierpienie, przez ofiarowanie siebie samego. Budda mówił, że, że wyzwolenie jest przez wiedzę i olśnienie, i, a poprzednicy, na przykład w bogowie egipscy, tutaj przede wszystkim mówimy o Tocie na przykład, tak? Jest archetypem alchemiczne, alchemicznego przekształcenia tej energii. Dużo by mówić o kluczu dwudziestym drugim. Ja nie chcę Was zanudzać. W tym roku, mam nadzieję, pojawi się książka Klucze Genowe Richarda Rudd i wtedy będziecie mogli um, samodzielnie jak gdyby studiować tą wiedzę. Więc zostawiam Was z tym zachętą do, do bycia dzisiaj łaskawym. W jaki sposób możemy dzisiaj być łaskawi. Dzisiaj, jutro, pojutrze. Bardziej życzliwi dla naszego środowiska. Także serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.